Ach, niespotykani nas oszukali. Ale czemu? Nie rozumieją, co mogą przez to stracić? Jest nasze. Zakradnij się na terytorium niespotykanych i przypomnij im o tym.
Oświeceni zaprojektowali dla ciebie przebranie. Znajdź je i załóż. Obrońco potasu, strażniku misy z owocami. Do dzieła. Los miasta jest w twoich rękach.
W praktyce niespotykanym przewodzi akrobatka. Pogadaj z nią, albo z jej płomienistym kościstym pomagierem. Rzuca się w oczy.
Akrobatka się odezwała. Cokolwiek od ciebie usłyszeli, podziałało. Dzięki.
Mówi to pięciokrotny zdobywca Złotych Ust Roku.
Może kiełbaska?
Jasne, a w chwili pojawi się specjalne danie na twoją cześć.
Bohaterska pieczeń? Po prostu wielki kawał mięsa z wypieczonym słowem bohater.
Hej, kto tu jest szefem kuchni? Trzymaj się lepiej swoich noży.
Ha, pewka!